Dzień dobry, tu ja mówię. Znów z poświęceniem nagrywam filmik. O kamera w cieniu, a ja w słońcu. No ale czegoś się nie robi dla widzów polskiej chaty, dla sławy i dla pieniędzy jednocześnie. Proszę Państwa, jesteśmy przy sławie i pieniądzach. Sławę póki co odrzućmy, a zajmijmy się pieniędzmi, czy raczej tym, co po nich zostało. Parę dni temu, może nawet tygodni, chociaż wydaje mi się, że to było parę dni temu, czas szybko płynie, nagrałem filmik poświęcony rozmaitym kryzysom finansowym na świecie. Jak zwykle naczytałem się w komentarzach, że wy, Wielgucki, to może i tam coś się na tych mikrobach trafiliście, udało wam się jak ślepej kurze ziarko. Ale proszę, ale panie Wielgucki, za ekonomię to wyście, to ty się nie bierz, bo ty pojęcia o tym nie masz, a przecież to rynki wschodzące decydują o kursie takiej czy innej waluty, koszyk walut, ruchy gospodarcze w Chinach, relacje pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Meksykiem, no i tam jeszcze inne wskaźniki typu cena niklu do kobaltu albo upadek partii rządzącej gdzieś tam w Wenezueli. Proszę Państwa, kiedy pieniądz znaczył pieniądz, kiedy pieniądz był wyznacznikiem wartości, czy to towarów, czy usług, kryzysy przebiegały w bardzo ograniczonym zakresie. Kryzys, klęska wiązała się, no właśnie, ściśle z klęską żywiołową, czy jakaś powódź, jakieś trzęsienie ziemi, gradobicie, pożar, no i oczywiście te wszystkie tragedie wywołane przez samych ludzi, czyli wojny, czyli jakieś podbijanie państw, które były bogate, dobrze im się żyło, no ale nie dysponowały na przykład odpowiednią armią, żeby się obronić przed rozmaitymi najeźdźcami. No mniej więcej w takich warunkach nastąpił upadek Grecji, która początkowo jakoś sobie tam radziła z różnymi najeźdźcami, no ale w końcu się poddała. Proszę Państwa, teraz kryzysy to jest kwestia zapisów. I te zapisy zaczęły się od momentu, kiedy, bo jak Państwo wiecie, pieniądz kiedyś miał odzwierciedlenie w samym kruszcu. To nie jest przypadkowe, że mieliśmy miedziaki, srebrniki, brąz i w końcu złoto, czyli wszystko to, co było związane z metalami szlachetnymi i przedstawiało samo w sobie wartość. Natomiast bieda zaczęła się już nawet nie tak późno, jak to mówiłem w tym odcinku, o którym wspominałem, czyli od momentu powstania banku centralnego, ale bieda zaczęła się i obniżanie wartości pieniądza, czyli odrealnienie jakby wartości pieniądza zaczęła się od momentu wynalezienia czegoś, co się nazywa wekslem. No a jak ktoś chce szerzej pójść, to lichwą. A cóż to była lichwa, czy cóż to był weksel? To był zapis. Zapis. Nie miedź, nie srebro, nie złoto, ale zapis. Teraz, proszę Państwa, nie mamy weksli, nie mamy lichwy zapisanej na papierze tych wszystkich cerografów związanych z kredytowaniem i tak dalej, tylko mamy system informatyczny. Ostatnie załamanie złotego, które właśnie w tej chwili obserwujemy, znów jest tłumaczone przez tych wszystkich ekspertów, którzy mi tutaj w komentarzach wypisywali te bzdury. Przepraszam za dosadne sformułowanie, ale to są bzdury, proszę Państwa. Jeśli ktoś mi zarzuca posługiwanie się chłopskim rozumem, no to mnie komplementuje, a nie stawia właśnie zarzuty. Owszem, proszę Państwa, ja się posługuję chłopskim rozumem i jeśli słyszę z ust ekspertów, że załamanie złotego jest związane właśnie z tym, że jesteśmy w takim, a nie innym koszyku walutowym krajów rozwijających się, że to są właśnie mistyczne powiązania globalne, które sprawiają niczym w tym znanym efekcie motyla, że jeśli gdzieś tam w Chinach przewróci się jakaś waza, to u nas w Polsce załamie się rynek węgla. No to proszę Państwa, ja chcę Państwu powiedzieć, żebyście się według tych swoich własnych teorii, oczywiście zwracam się do tych obrońców wszelkich doktryn ekonomicznych, czyli szamaństwa, bo to nie jest żadna nauka, tylko paranauka, podobnie jak socjologia, i będę się przy tym upierał do końca dni moich lub ekonomii. No to zapraszam Państwa do tego, abyście sobie przeanalizowali tę waszą świątynię, czyli te wszelkie wykresy i inne trendy. I zobaczycie tam między innymi to, że taki kraj jak Ukraina, gdzie jest 16% inflacja, no gdzie trwa konflikt zbrojny i właściwie nie wiadomo, co się stanie następnego dnia, posiada taką walutę jak hrywna. I ta hrywna trzyma się mocniej, pomimo jakichś tam ruchów na głównych walutach, niż złoty polski. To ja mam serdeczną prośbę do Państwa fachowców zaczytanych i zapatrzonych w podręczniki i doktryny rozmaitych magów zwanych ekonomistami. No wytłumaczcie mi to jak siedmioletniej dziewczynce, dlaczego to się dzieje, jakie tutaj powiązania, jakie tutaj koszyki, jakie tu rynki wschodzące zadziałały, że występuje tego rodzaju paradoks, tego rodzaju niedorzeczność wręcz w kontekście tych wszystkich teorii, które wygłaszacie. Proszę Państwa, rzecz jest prosta.
Rzecz jest niezwykle prosta. To, co w tej chwili widzicie, czy to ma postać banknotu, czy to ma postać zapisu cyfrowego na waszych kontach, jest tylko i wyłącznie zapisem, który można w dowolny sposób modelować jak plastelina, jak ciasto. A modelują tą plastelinę i to ciasto duzi gracze, którzy przy pomocy jednego wskaźnika, jednego wciśnięcia entera w komputerze potrafią was doprowadzić do bankructwa. Proszę Państwa, przecież banki centralne i ci ludzie, którzy decydują o tym, co i ile kosztuje, nawet tego nie ukrywają. Jedno z bardziej znanych załamań waluty, czyli franka szwajcarskiego, odwrotnie, załamania złotego w stosunku do franka szwajcarskiego, nie tylko złotego, ale i innych walut, nastąpiło kiedy, proszę Państwa? Nastąpiło w roku 2015, kiedy Bank Centralny Szwajcarii powiedział wprost, że on będzie utrzymywał kurs franka na 1,20 do euro. Proszę Państwa, no z czego to wynika? To znaczy jacyś decydenci, panowie, jak mawiałem wcześniej, w tych kiedyś niebieskich koszulach i żółtych krawatach, decydują, że coś będzie kosztować tyle, a tyle. Z czego to wynika? Czy to jest odzwierciedlenie wartości towarów i usług, czy to jest... Z czego wynika ten wskaźnik? No proszę Państwa, to wynika tylko i wyłącznie z tego, że komuś przyszło do głowy, za pomocą przestawiania tych cyferek można osiągnąć taki, a nie cel, czyli można zarobić tyle i tyle pieniędzy i przesuwając tylko i wyłącznie delikatne te wskaźniki, bo zapowiedzi chociażby szwajcarskiego Banku Centralnego sprzed paru tygodni o tym, że zostaną podniesione stopy procentowe, a tam chyba nawet przed moment były ujemne stopy procentowe, czyli jeśli wpłacaliście pieniądze do banku, to nie tylko nie zyskiwaliście na tym, ale musieliście odprowadzić od tego jakąś kwotę, jakąś wartość. No to proszę Państwa, jeśli taka informacja decyduje o tym, że w Polsce zaczynają się jakieś ruchy na walucie, no to proszę Państwa, no to w ten sposób można się bawić w nieskończoność. No to jest jedno wielkie globalne kasyno, w którym duży gracze mają oznaczone karty. I to oni decydują, w którym momencie i w jaki sposób spieniężyć swoje pomysły i marzenia. Prosty przykład z głowy chłopa, z prostego rozumu chłopa. Proszę Państwa, jeśli pan X, miliarder X, no uprośmy trochę rachunki, posiada $1 000 000. I ten pan X wie, że jutro czy pojutrze tam zostanie o pół punkta procentowego, czy punkt procentowy obniżona stopa albo podniesiona w jedną czy w drugą stronę, no to on wie, w jakiej walucie, jaką walutę powinien posiadać i jak tą walutę ma zainwestować. Więc trzymajmy się tego przykładu. Powiedzmy, że pan X wie, że za chwilę dolar będzie dwa razy droższy niż jest. I pan X ma 1 000 000 dolarów. Natomiast upatrzył sobie nieruchomość, powiedzmy, w Berlinie za 1 000 000 euro. No i znów dla uproszczenia rachunku ustalmy, że 1 euro równa się 1 dolar. Czyli pan X musi wyłożyć 1 000 000 dolarów, jeśli chce nabyć nieruchomość w Berlinie wartą 1 000 000 euro. No ale pan X ma dostęp do Entera. I w momencie, gdy wciska Enter, okazuje się, że za 1 euro już nie trzeba płacić 1 dolara, tylko pół dolara. No więc pan X kupuje nieruchomość w Berlinie nie za 1 000 000 dolarów, tylko za pół miliona dolarów, przez co zyskuje pół miliona dolarów, natomiast pan Y w Berlinie, który tą nieruchomość sprzedał, w ciągu 2 dni traci pół miliona euro. Proste? Proste, proszę Państwa, jak kłębek drutu kolczastego w kieszeni. No więc te wszystkie dywagacje, te wszystkie doktryny, te wszystkie bzdurne analizy, jakie są przeprowadzone przez tych, pożal się Boże, analityków, którzy wiedzą oczywiście wszystko, jakie są ruchy, co jak spowodowało, że kurs wygląda tak, jak inaczej. A zapytajcie ich o prostą rzecz. Niech oni wam powiedzą, jaki będzie kurs w piątek o 14. Skoro oni są takimi fachowcami i doskonale wiedzą i analizują rynki, wiedzą, jak następuje ten przepływ wartości i spadków poszczególnych walut. Proszę Państwa, no jak to można traktować poważnie? Mamy do czynienia z grupą cwaniaków, którzy się nazywają bankierzy, którzy się nazywają finansiści, i wokół nich oczywiście są skupieni ci wszyscy eksperci, najczęściej z nimi powiązani, którzy opowiadają nam te wszystkie magiczne historie, jak to jesteśmy w koszyku walut krajów rozwijających się, inne pierdoły, które w żaden sposób nie przystają do prostego porównania tego, jaką wartość, jaką stabilność mamy w tej chwili w Polsce, a jaką stabilność i wartość mamy na Ukrainie. No, przy wszystkich krytycznych uwagach do tego, co się dzieje w Polsce, no nie da się tych dwóch państw, proszę Państwa, porównać. No to jak to się dzieje, że kraj, w którym, jak się mówi, jest wojna i gdzie, nie wiem, dzień w dzień płoną budynki, są rozwalane, a więc ten kraj traci na wartości i to traci w miliardach, no jego waluta w tym samym czasie rośnie, a polska waluta spada. W relacji do tej samej bazy, czyli do dolara. No, proszę Państwa, no, naprawdę, no, możemy zaklinać rzeczywistość, możemy sobie szpanować i machać dyplomami profesorskimi i magisterskimi z różnych ekonomii, możemy się uważać za fachowców, którzy rzeczywiście siedzą tam w tych forexach i innych, ale to jest wszystko psu na budę.
To jest wszystko psu na budę. Uczestniczymy w jednym wielkim światowym kasynie, gdzie grupa cwaniaków ze znaczonymi kartami może w dowolny sposób regulować wartość dowolnej waluty, a co za tym idzie wartość każdego państwa, każdego kraju. I to jest cała chłopska filozofia wyłożona w prosty, prosty, ale jedyny prawdziwy sposób. Pieniądz, proszę Państwa, nie ma żadnej wartości, nie ma żadnego odniesienia, ani do samego. Pieniądz w tej chwili sam sobie jest towarem i to towarem, którego cenę w sposób magiczny, informatyczny ustalają grube misie. Pieniądz nie odzwierciedla wartości, tylko sam sobie jest towarem. Nie ma pieniędzy miedzianych, srebrnych, złotych, no jeśli są to kolekcjonerskie. To jest wszystko, proszę Państwa, wirtualne w tej chwili już wirtualne kasyno i ktokolwiek myśli inaczej, i ja nie lubię takiego stwierdzenia, bo ono jakby wyklucza krytykę i wyklucza alternatywne postrzeganie rzeczywistości, ale tutaj sprawa naprawdę jest zero-jedynkowa, proszę Państwa. Ktokolwiek wierzy w te bzdury, że tu rzeczywiście jakieś tam ruchy na Chin... Oczywiście, że tak, gdyby nagle w Chinach zabrakło, nie wiem, spłonęło 50% pól ryżowych, no to wiadomo, że cena ryżu poszłaby w górę, no ale cena ryżu nie idzie w górę dlatego, że w Chinach spłonęły pola ryżowe, tylko że pan X przy komputerze przesuwa przecinki na tych wszystkich notowaniach giełdowych, bo akurat na tym da się zarobić, a ktoś inny na tym w tym samym czasie traci. Wiara w te wszystkie pseudo rachunkowe zaklęcia, bo pomieszanie ekonomii z rachunkiem to ma tyle wspólnego, co starsi widzowie będą pamiętać, co czekolada z wyrobem czekoladopodobnym albo słynne porównanie demokracji i demokracji ludowej. To jest, proszę Państwa, znów karma dla ciemnego ludu. Natomiast człowiek, który chce myśleć i nie dać się wciągnąć w to bagno, będzie wiedział, że jesteśmy całkowicie uzależnieni od tego, jacy tam decydenci z jakich centralnych banków zdecydują, że akurat we wtorek można zarobić na tym, po to, żeby w czwartek ktoś mógł stracić na czymś innym. I to jest cała tajemnica, całe wyjaśnienie tego, dlaczego mamy takie, a inne kursy złotego, dlaczego to się waha w taki inny sposób. To wszystko jest wirtualna gra i dosłownie gra na poziomie kasyna, hazard. Nie żadna ekonomia, nie żadne finanse, tylko po prostu hazard zarządzany przez bardzo wąską grupę ludzi. Jeśli ktoś na tym wygrywa przypadkowo, bo przecież po tych forexach i innych inwestycjach w waluty Takie operacje przeprowadzają też zwykli ludzie, no powiedzmy amatorzy w stosunku do tych fachowców. To jeśli oni cokolwiek na tym wygrywają, to proszę Państwa, to jak w każdej innej grze. Jak Pawla, który pociągnął tam za tego jednorękiego bandytę. No ja tylko pociągnął. I po prostu się komuś udało wstrzelić, czy z intuicją, czy z jakimś nadludzkim szczęściem w to, a w taką, a nie inną decyzję, która gdzieś tam na górze zapadła. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Przede wszystkim, proszę Państwa, nie wierzymy w te bzdury, że jakakolwiek gwałtowna zmiana kursu jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje w polskiej gospodarce. Bo co się zmieniło w polskiej gospodarce, proszę Państwa, przez te 2 dni, kiedy mamy taką sporą różnicę w kursie waluty? No co się konkretnego zmieniło? No mieliśmy jakiś pożar, kataklizm, nie wiem, bezrobocie wzrosło do 40%, no jakąś wojnę mamy w Polsce. Cóż się takiego stało, że nagle powiązane koszyki walut i rynki zareagowały w ten sposób? No proszę Państwa, dzieje się to samo, co zawsze. No, wielki szum rozdaje te papierki, rozdaje te karteczki, rozdaje te zapisy wirtualne, które decydują o tym, że z dnia na dzień jesteśmy biedniejsi. Tylko o to w tej całej zabawie, proszę Państwa, chodzi, a reszta to jest jak zwykle pacia podawana w dużych dawkach. No i niestety bardzo wielu ludzi tą pacię łyka. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.